W dzisiejszym odcinku gramy w chowanego na wylosowanym środku transportu. Zacznijmy od Igora. Ode mnie. Nice! Igor, zazdroszczę.
Longboard jest ogólnie mój, więc będę dobrze jeździł.
Teraz Oskar. Wow! Oskar, ej!
Najlepszy!
Masz najmocniejszą hulajnogę, jaka istnieje. To wygląda jak jakiś motor.
Serio?
Teraz do Bartka. Uuu. O, ej, to jest mega fajna hulajnoga od Acera. Losujemy dla Zipka.
Jest! Mam hulajnogę! Tak chciałem!
Ale tak... Tylko, że ty nie masz elektrycznej. Dobra, Wiktor, co ci się wylosuje? O, Wiktor, powodzonka!
Kurna, no.
Teraz jeszcze Dominika.
Uuu, doma.
O, jest! Fajnie, umiem jeździć na rolkach, więc jest git.
Od teraz macie piętnaście minut na chowanie się.
Okay.
Lecicie!
Okay.
O nie, muszę zrobić rolki.
Widzowie, jak widzicie, ja już sobie wyjechałem na mojej deseczce. Schowam się pewnie gdzieś w jakimś krzaku albo gdzieś może, nie wiem, pod śmietnikiem na przykład. O.
Muszę znaleźć jakieś dobre miejsce, żeby się schować. Myślę, że powinienem znaleźć jakąś ukrytą uliczkę, gdzie jak zjadę, to nikt mnie nie znajdzie.
Bardzo ciężko będzie się tym gdziekolwiek schować, żeby mnie Ernest nie zauważył, więc trochę się chcę wycwanić i po prostu nigdzie nie będę jechał, tylko schowam się u nas na ogrodzie. Ej, słuchajcie, ja ogólnie nie mam gdzie, gdzie się tym schować, więc jadę na ogród się schować, tylko mnie nie sprzedajcie.
Że co, że pod domem?
Tak, stary, bo ogólnie najciemniej pod latarnią, wiesz jak to mówią.
Mhm.
Także ja lecę. No!
Ej, on ma dobry plan. Wiktor ma mega dobry plan. Stary, ale nie, ty będziesz z Ernestem.
Tak, ja będę z Ernestem.
Żebyś nie sugerował, nie mówię ci.
O nie, ale ja stary nic nie będę mu sugerował, obiecuję.
Nie no, zobaczysz.
No właśnie, bo ty będziesz z Ernestem.
A w trakcie, jak reszta się chowa, ja w tym czasie opowiem wam trochę o tym, co dostałem. Naprawdę epicka hulajnoga od Acera, czyli Predator E S Storm. I jest to, jak widzicie, naprawdę hulajnoga premium, chyba najładniejsza, jaką do tej pory widziałem.
Mega dawno nie jeździłam na roleczkach, chyba ostatni raz jak byłam dzieckiem, ale jest mega fajnie. Nie wiem, gdzie się ukryję, ale jest jedno takie fajne miejsce obok domu, takie jeziorko. I nie wiem, czy ja sobie tam po prostu nie pochilluję na tym słoneczku, skoro jestem w takim moodzie.
Jestem właśnie po krótkiej przejażdżce tą hulajnogą. Znalazłem mega fajny spot, gdzie mogę się schować tutaj, a z racji, że hulajnoga jest terenowa, zobaczcie jakie ma kółeczka i amortyzatory, bez problemu wjedzie w ten teren, gdzie będę się mógł schować tutaj, o, między krzaczkami.
Widzowie, ogólnie napotkałem pierwszy problem. Szlaban. Muszę pod nim przejechać. Nie wiem, czy mi się to uda. Patrzcie na to. Schylam się teraz. O, udało się, nice.
Dobra, jedziemy. Nie jest, powiem, to proste, żeby nagrywać i jednocześnie jechać na tej hulajnodze, bo zobaczcie, co się dzieje. Trzymam jedną ręką na samym środku, da radę, ale jest to mega niestabilne, także szukam teraz miejscówki i do was wracam, jak coś fajnego znajdę.
Słuchajcie, widzę Piotrka tam w oddali, więc muszę pojechać w jakąś inną stronę, żeby nie chować się w to samo miejsce.
Dobra, słuchajcie, znalazłem jakieś krzaki tutaj, jakieś drzewka, coś tam. Myślicie, że to będzie dobre miejsce, żeby się tu schować? Ja to jeszcze, bo ja to jestem malutki, ale czy hulajnoga się gdzieś schowa?
Hulajnoga Acer Predator E S Storm posiada swoją własną aplikację, która umożliwia pełną kontrolę nad nią. Na przykład są tam aktualizacje hulajnogi, monitorowanie trasy, poziomu baterii, prędkości, ustawienia oraz blokada elektryczna hulajnogi. Sami zobaczcie.
Przejechałem się nią kawałek i muszę wam przyznać, że nigdy czymś takim nie jechałem. Hulajnoga ma ogromną moc. Sama w sobie jest w ogóle piękna. Wygląda kozacko wygląda, no przyznajcie. Tak jak wspomniałem, koła, amortyzatory, sama budowa w ogóle tej hulajnogi robi mega wrażenie. Przy tym swoje waży oczywiście, no nie bez powodu, bo ma tutaj konkretny silnik.
Dobra, jestem na takim teraz parkingu i myślę, że gdzieś tutaj się schowam. O, chyba już nawet widzę gdzie.
Ej, widzę Igora. Tam jest Igor. Ej, ale w sumie on jest na prywatnej posesji. Będzie musiał stamtąd jechać. Oj, chyba się pyta właśnie o to. Ta, wraca. Oj, wyszedł. Jaki smutny był, że nie może się tam schować.
Widzowie, niestety musiałem uciekać z tego parkingu, bo okazało się, że to był teren prywatny i woli o mnie ochrona. Nie nagrałem tego, bo był przypał. Ale dobra, wróciłem tutaj i patrzcie. Jestem teraz na takiej trasie. Oczywiście na, na deseczce, jadę sobie. Patrzcie, jak tu jest ładnie w ogóle. I myślę, że schowam się gdzieś tutaj w krzakach. O, albo patrzcie, na przykład tutaj. <gasps> To jest to.
Ogólnie w granicach kilometra od nas jest las, jestem pewien, że tam ktoś się schowa, a tak się składa, że tutaj są amortyzatory z bezdętkowymi oponami, które sprawiają, że po prostu jedzie się komfortowo i na pewno nam się to nie przebije. Patrzcie, jak to działa. Mamy tutaj także coś takiego jak system E A B S, który zapobiega blokowaniu się kół przy hamowaniu oraz K E R S, który odzyskuje energię z hamowania, przez co mamy większy zasięg. No i silnik pięćset watów, który między innymi pokonuje nachylenia do dwudziestu trzech procent, czyli naprawdę pochyłe górki, a także po prostu zapewnia nam dużą prędkość i moc.
Ej, chyba znalazłam moją kryjówkę. Tu jest coś takiego, że kończy się droga. I myślę, że skoro jestem na rolkach, to nikt się nie domyśli, że ja przez te kamienie jakoś przejechałam, a ja się schowam za tym kontenerem, to będzie idealne miejsce na kryjówkę dla mnie.
Dobra, schowałem się tutaj za tymi krzakami. Jestem na jakiejś bocznej uliczce, wcale nie aż tak daleko domu. Mam nadzieję, że mnie tu nikt nie znajdzie.
Przyznam wam, że jestem <laughs> mega zajarany tą hulajnogą. Chyba w życiu na niczym nie jechało mi się tak przyjemnie. Naprawdę, zobaczcie, bez problemu wjechałem sobie tutaj po terenie i przyznajcie, widzieliście kiedyś hulajnogę, która jest w stanie pojechać w takim terenie? Takim? No nie ma szans. Wow.
Ej, może się schowam na tyłach sklepu. To jest dobry pomysł, bo tam jest dużo kartonów też i tak dalej. Może coś znajdę, żeby się przykryć nawet. To będzie zarąbiste. Uuu, ej, oddajcie, jaka tam jest dróżka. Ej, to jest mega dobra miejscowa. Chowam się tutaj. Ja jestem pewien, że to wygram. Zawsze przegrywam w chowanym, nie? Ale to jest inny chowany niż zwykle, bo w domu rzeczywiście może być, jestem słaby, ale tutaj na bank wygram.
No i dla mnie jedna z najważniejszych funkcji, czyli sześćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu, co pozwala oczywiście przejechać naprawdę długie trasy, a także mamy tutaj lampeczkę, która zapewnia nam bezpieczeństwo po zmroku, więc jeżeli chcecie sobie lub komuś kupić takiego potwora, no to przekierowuję was oczywiście do linku w opisie, a my teraz przejdźmy do poszukiwań.
Powolutku. Oj, lekka przyciera. O, pojedziemy liściami. Patrzcie, jak blisko. O nie!
O, o. Co jest? Niedobrze. Zaklinowało się koło.
Ej, dobra, w chacie na pewno nikt się nie schował. Chyba że...
Czemu ty szukasz hulajnogą w chacie, nie?
Mordo, mam chodzić z buta, jak mam taką hulajnogę?
No to prawda, w sumie nikt by nie chodził z buta.
Eee... Pytanie, czy tutaj ktoś... Nie, stoi reszta go-kartów, ale tu nikogo nie ma.
Nikt nie zabrał.
Nie no, więc wątpię, chyba...
Ej, cicho, cicho.
Kurna, no jedź, proszę, proszę. O, o.
Coś słyszę z dworu, czy to Wiktor?
No kręć, proszę, proszę. Nie mogę, nie mogę.
To jest!
Stary.
Czy ty się zakopałeś w bluszczu?
Stary, ogólnie chciałem się schować tutaj, byłem już na ulicy daleko, ale mówię, dobra, najciemniej pod latarnią i patrz na to teraz, o, na, o, teraz już mogę.
On się w krzaka zac...
Wiktor, gokart sobie nie radzi z takim terenem, ale na szczęście ja mam coś, co sobie radzi, więc lecimy dalej szukać chłopaków. Pewnie ktoś jeszcze jest na ogrodzie.
Czekaj, jadę za tobą.
Mordo, ej, jestem mega zaskoczony. Ona, patrz, wjeżdża pod górki, chodź za mną.
Ej, ale przez to na pewno nie przejedziesz, stary, nie? To jest jakieś błoto straszne.
Jak nie przejadę, pa.
I w krzaki.
Mordo, wyrąbane, to wszędzie wiedzie. Ale ogólnie przeszukałem ogródek i zdaje mi się, że jeżeli ktoś jeszcze tutaj by był, to już bym go znalazł. Oh yeah! Ogólnie ona sobie radzi dobrze ze wszystkimi krawężnikami i tak dalej, ale wiecie co? Mam dosyć mało czasu na znalezienie chłopaków, więc teraz włączam apkę i zmieniam tryb zwykły na tryb sport. Tylko pamiętajcie widzowie, ograniczenie Unii Europejskiej to dwadzieścia na godzinę, więc jeżeli chcecie odblokować waszą hulajnogę, to bądźcie odpowiedzialni i zapytajcie waszych rodziców. A my teraz odblokowana i zobaczcie!
Dawaj teraz, dawaj, rura, rura, rura!
Lecimy!
Nie ma go, nie ma chłopa, pojechał.
Dość długo ich nie ma. Mam nadzieję, że wygrałem, ale no w każdej chwili może gdzieś tutaj Ernest wyjechać zza rogu, więc muszę cały czas się tutaj ukrywać.
Oprócz tego, że mamy tutaj naprawdę porządny elektryczny silnik, to zobaczcie, z tyłu mamy konkretny hamulec tarczowy, więc w tej hulajnodze przyjemność idzie naprawdę w parze z bezpieczeństwem.
Ej, właśnie widziałem, jak Ernest przejechał.
O, widzę kogoś!
O nie!
Widzę kogoś!
O nie!
Oh yeah, Bartek! Ale nie jesteś pierwszy znaleziony.
Kurde. Tak? No to chociaż tyle dobrze. Ostatnio w ogóle we wszystko przegrywam, także dobrze, że chociaż w to wygrałem.
Nie, znalazłem Bartka i to dlatego, że masz poziom niższą hulajnogę ode mnie, stary. Niestety nie dało się tego wygrać.
O. Stary, byłem pewny, że w ogóle wygrałem, bo tyle czasu czekałem i nikt w ogóle nie przyjechał, nie?
Ej, wyzywam cię na konkurs hulajnogi, stary. Porównamy nasze dwa modele.
Dobra, stary.
Dobra, panowie, wielki wyścig, która hulajnoga będzie lepsza. Zasady są takie, na start ruszacie i ścigacie się stąd aż do białego samochodu. On jest daleko, tam widzicie, widzowie. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start!
Poszli!
Nara, nara!
O! Yo!
Bartek nie miał szans, a ja teraz muszę się trochę bardziej spiąć, żeby wszystkich znaleźć, ale zostało mi jeszcze dwadzieścia minut, więc powinienem dać radę. Ej, to jest mega dobre miejsce, żeby znaleźć tutaj kryjówkę, dlatego przeszukam cały ten plac. Jest też to dosyć charakterystyczne miejsce, bo tu chodzimy często na zakupy, więc czy ktoś tu się schował?
Właśnie mi się wydawało, że słyszałem głos Ernesta. Jakby krzyczał coś tutaj. Kto, czy ktoś się tutaj schował, czy coś takiego. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie.
Ej, mordo, cicho, cicho, cicho. Ogólnie zajrzałem za te cegły. Chodź za mną.
Nie, widział mnie. Nie!
Jest! Jest! Ale Zipek, nie jesteś pierwszy, jesteś trzecią osobą znalezioną.
O, to już progres!
Patrz, stary, co jest tutaj. Wygląda to me...
Myślisz, że tu ktoś się schował?
Możliwe, no, ale ja tu nie przejadę na pewno.
Spokojnie.
Co? O kurde. Co, jest tu ktoś?
Nie ma nikogo. Ej, ale ogólnie to tak. Został jeszcze Oskar na hulajnodze, to na najmocniejszej. To oznacza tylko jedno, on może wszędzie być. Igor, który jest na longboardzie. Longboardem nie wiedziesz wiele miejsc. I Dominika na rolkach. Więc lecimy dalej. No obok nas charakterystyczny punkt jeszcze to jest paczkomat, więc zobaczmy teraz w tamtym miejscu.
A, tutaj.
Tutaj? O, tutaj są nierówności. O
O, ale trzęsie mnie.
Czy trzęsie mnie w ogóle nie trzęsie? Ej, nikogo tutaj nie ma, ale zaraz jest ślepa uliczka jeszcze jedna.
Widzowie, siedzę już w tych krzakach jakiś czas, trochę mi się chce, ale cicho, ale wiecie co, nagrywam to dlatego, że słyszałem głos Ernesta. Tak mi się... Ej, dobra, czekajcie, chowam się w krzaki.
Kurde, patrzcie, to jest normalnie wąż martwy. Ernest, węża znalazłem.
O fu, to jest zaskroniec.
Ty jesteś za skroniec.
Jestem za tą tują tutaj schowany, jestem na desce i teraz klęknę tutaj, żeby mnie nie było widać. I jestem teraz, patrzcie, wtopiony w krzaka jakby, o, jest elegancko. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy, że po prostu przejedzie dalej, po prostu przejedzie tą drogą sobie tam, o, i mnie ominie. No bo kurde, kto sprawdza takie randomowe zarośla, no. Nie ma szans, że mnie tu znajdzie.
Ej.
Ej, stary. Coś mi tam mignęło.
Ktoś tam jest?
Widzowie, jedzie.
Ej! Miłosz!
Co? Y, to nie ja, to jestem krzakiem żyjącym.
Jest!
Kurde. A powiedz mi, który jestem?
Jeszcze został tylko Oskar i Dominika, więc ogólnie jesteś top trzy na podium, no.
Ej, czyli dobrze poszło. Stary, i to na longboardzie, na O G desce, nice.
Fiona. Nie mogę z tobą za długo gadać, bo mi zostało bardzo mało czasu, lecimy! Dobra, zostały dwie osoby. Myślę, że uda mi się to wygrać. I jako że mam mało czasu, to chyba mam prawo do jednej podpowiedzi. Muszą mi teraz podesłać fotkę, która jakoś lekko podpowiada, w którym miejscu są schowani. Dominika, gdzie to może być, nie? Nie mam pojęcia.
Idę.
Zdaje mi się, że w naszej okolicy ogólnie jest miejsce z tej fotki, więc Dominikę musieliśmy pominąć. Nie wjechaliśmy w jakąś uliczkę po prostu. A Oskar, ej, Oskar jest na wejściu do lasu. Widać tabliczkę z wejściem dosłownie do lasu i zdaje mi się, że wiem, co to jest za miejsce, bo często tam nagrywamy, więc lecimy najpierw po Oskara i Dominikę, jeżeli starczy czasu, to zawiniemy na końcu.
To jest ta miejscowa?
To jest dokładnie ta tabliczka, widzisz to? Ej, ale fajnie, że się schował w lesie, bo po lesie się fajnie jeździ. Pytanie, gdzie on może być? Oskar! Ej, chyba go widzę, widzowie. Patrz! Tutaj jest, ziom, jak ty się skitrałeś.
Dobra, chłopaki, znaleźliście mnie, ale jeszcze musicie mnie złapać!
Co? Nie mamy szans! Co jest? Oskar! Co on robi?
Nie wiem, jak idą poszukiwania reszty osób, ale mi już tutaj cierpną nogi, bo dosłownie w tych rolkach nie da się siedzieć. No nie jest zbyt wygodnie.
Doma! Dominika! Dominika! Where are you? Ej, Ernest, weź zobaczmy tą fotkę jeszcze raz.
Mi się zdaje, że to będzie gdzieś tutaj ogólnie.
Tak? Wiemy tylko tyle, żeby szukać po prostu nieutwardzonej drogi jakiejś. Ile mamy? Dwie minuty jeszcze?
Tak, no droga żwirowa, dawaj.
Nie wiem, czy to będzie widać, ale tą ulicą kręci się tyle ludzi, przejeżdżają tędy samochody, jakiś pan daleko tam sobie grabi i przychodzą tutaj na spacerach z psami i w ogóle, a ja stoję za tym czerwonym kontenerem na rolkach. Wyglądam chyba dziwnie, dobrze, że jeszcze nikt nie zadzwonił po straż. Ja bym chyba na siebie zadzwoniła.
Dominika! O, patrz, jest droga żwirowa! O kurde.
Dobra, pytanie brzmi, gdzie jest doma? Dominika, tutaj jest jakiś... O! Jest!
O proszę!
Miłosz, zostało nam dosłownie piętnaście sekund doma, ale i tak pokonałaś wszystkich, nie?
Serio?
Wygrałaś. No.
Tak, jesteś ostatnia znaleziona.
Nie.
Więc Dominika, gratulacje najlepszej kryjówki, a widzowie, teraz zbliżają się wakacje, robi się ciepło, to jest idealny moment, że gdziekolwiek chcecie dojechać właśnie hulajnogą. Link do wszystkich hulajnóg Acera jest tutaj oczywiście pod tym filmem. Zostawcie łapkę, subskrybujcie, to na tyle, na razie.